Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Oxygen Not Included na kanale. I tutaj w tym odcinku będziemy po prostu kontynuowali budowę tego tutaj, co się tutaj znajduje. A chcemy to skończyć. Przydałoby się w końcu. Wiele nie brakuje, to wszystko jest niemal skończone właściwie. Zostało tylko tutaj napełnić to wodą, wypompować stąd całe powietrze, rzucić może jakieś płytki dodatkowe. W ogóle to jest ze stali, a to jest iron ore. Zdekonstruujcie to proszę. Chyba skończyła mi się stal. Dokładnie i to mi się nie podoba. Akurat nie jest najlepszy moment, żeby się tutaj skończyła stal. Ale skoro to nie ma stali, to wyprodukujmy jej trochę. Powiedzmy takie 3. Ile potrzebujemy? To jest tutaj. Potrzebujemy właściwie 2. No dobra, w takim razie produkujemy 3. Mamy niewystarczającą ilość stali. To jest wiadoma. Tego trzeba będzie pilnować. Tak wygląda tutaj. O, właśnie gejzer wybuchł. I woda zamieniła się w parę. Za chwilę, za chwilę. No już, autosave. Tutaj woda oczywiście. No oczywiście, że się skrapla. Oczywiście, że jej przybywa. Woda rośnie, za niedługo stąd będzie pompa mogła wypompowywać tą wodę. Tutaj 5-9 cykli, a tutaj jest para. Tylko ta para nie jest wystarczająco gorąca. Ona rośnie, no ale para jest 99 stopni, woda ma... A nie, dobra, woda też już ma 99 stopni, więc tutaj o, ten gejzer za to wybuchł. Wszystko wybucha wtedy, kiedy nie trzeba. Co to ma być? Ale temperatura nie rośnie bardzo. Spokojnie, niedługo to będziemy mogli wykorzystać. Zeswajpujcie to proszę. Tutaj woda niech się leje oczywiście. Wszystko z czasem będzie zrobione. A tutaj oczywiście niech stworzą stal. 400 wody, 66 stopni. Nawet to zadziałało. Ile mam stali? 1300. Super, zadziałało. Teraz Utilities mogę zrobić ten aqua. Jak to się nazywa? Thermo Aqua Tuner, tak? Mogę go już zrobić, więc niech zostanie stworzony. Na ile tej wody jest? 430. Auto Battle jest włączony, więc duplikanci powinni z czasem tutaj poprzenosić odpowiednią ilość wody. Tutaj z tym dwutlenkiem węgla, także trzeba będzie się zająć już. Trochę go wiele się zrobiło.
Nie bardzo tak naprawdę możemy z nim cokolwiek zrobić. To już przy okazji. Coś, co mogę powiedzieć. Ile tutaj jest? 600 kg. Jest to wiele. Ta woda jest oczywiście potrzebna, żeby tworzyć tlen. To jest wyłączone. Ta pompa niech działa. Niech działa. Włączę także to. Tak więc ta ilość wody, która tutaj jest dostarczana, niech się zwiększy. Dzięki temu nieco zapełnimy zapas wody. Aż ostatnio troszkę nam zszedł. Tutaj nie ma wiele, zaledwo 1000 kg łącznie może. I co tutaj jest? I piasek nie może być storage'owany. Jak ciekawie. Skąd ja to znam? Okej, w takim razie baza storage bin. Zbudujcie tutaj ich tak 5. Tutaj wrzucę rzeczy, które mają być storage'owane tylko sweep only. Powinno jakoś zadziałać. Po prostu skopiuję to i wsadzę to tutaj. I powinni to zebrać, powinno to działać. Zadziałało? Niemal, czegoś tutaj nie mogło zebrać. Ale to jakieś nasiono, nasiono mnie nie interesuje. Nowa rzecz do wydrukowania. A weź te 2000 kg wody. A tutaj już jest... Tak, o, okej. To może zostać zdekonstruowane. Tutaj możemy stworzyć gaz pompę, gaz pipe'a, gaz venta oraz conductive wire. Tutaj podłączyć. I teraz tutaj powinienem wstawić gdzieś transformator, tak żeby to wszystko zasilić, nie? Gdzie ja bym go wstawił? Tak naprawdę wstawiłbym go jeszcze bliżej, ale mogę go wstawić dalej. Mogę go wstawić gdziekolwiek, a potem po prostu go przebudować. Tam tutaj zwykły. I kliknąłem nie to. Tutaj zarzucić tym kablem. I to zadziała. Tylko w tym miejscu powinienem założyć tile. I to zadziała, będzie działać. To jest główna rzecz, którą chcę zrobić.
Teraz, tutaj będę chciał doprowadzić wodę, ale nie w tej chwili. Tutaj powinienem wrzucić termometry. Znaczy w sumie jeden termometr potrzebuję. Termosensor, proszę bardzo. Ma być. I tutaj podłączyć go. Zdecydowanie to jest ten punkt, który trzeba zrobić. I chciałbym, żeby tutaj zostały te term shift plate'y zrobione, oczywiście z diamentu. O, w ten sposób. Dzięki temu tutaj to jakoś będzie lepiej wyglądało. I właśnie się skapnąłem, że to zostało zrobione z wolframitu. Dobrze, no nie będę narzekał. To w ogóle może zostać zdekonstruowane. Tutaj wstawię tile'a potem, jak wypompuję powietrze. To będzie to potrzebne, więc dajcie tutaj sweepa, zbierzcie ten wolframit. Tam miało być to stalowe, ale coś nie wyszło. No, to już jest to pełne. To jest już pełne. To już zacznie działać w końcu. Ma parę, to już powinno działać. To czemu to nie działa? Trzeba mieć parę o 125 stopniach. To powiedzmy to ograniczę do 150. Pomyliłem się, jeżeli chodzi o stopnie pary, żeby to działało. Błąd w obliczeniach. Zacząłem się zastanawiać, po co mi ten termometr, skoro tak jest. Pomińmy tą kwestię. Ważne, że to zaczęło działać. Tak więc niech to działa. A propos, będę potrzebował... Tak, będę potrzebował tutaj drabinki. I będę potrzebował, żeby to stąd zostało wykopane. Tak więc zrobić mi to. To wodę stąd trzeba będzie podłączyć po prostu. <clears throat> I to właśnie zrobimy. Jak tutaj wygląda sprawa z parą? Całkiem nieźle. Naprawdę dużo wody się zaczyna zbierać. Ten będzie jeszcze działać. Przez prawie 100 cykli, tak?
Ok, tu jest 60, tu jest 66, 67. Ej, to sporo spadła. Wrażenie, że teraz ten termoregulator jakoś tak nieco lepiej działa. To jest oczywiście wrażenie, na ile prawdziwe nie mam pojęcia. Ale czekaj. To ma, kiedy jest powyżej, nie powyżej zera, tylko powyżej pełnej. Dobra. Tak dla pewności to w ten sposób niech będzie. Widzicie, to jest above. To tak, żeby nie było. To oczywiście nie będzie działać, bo nie ma prądu zresztą. To tak bez różnicy. To, żeby było, gdyby to zostało wytarte. Tutaj ta drabinka może być poszerzona nieco. Tam to już wykopali. Jeszcze nie. Jeszcze chwila im zejdzie. Tu natomiast też chwila zejdzie. Ten termometr tutaj także 150 stopni niech będzie. Nie chcę, żeby bardzo więcej się grzało mimo wszystko. Tak żeby... Chodzi o to, żeby ta turbina po prostu działała. Ma po prostu zabierać ciepło stąd. To jest ten klucz do działania, mikrogramy. Tutaj także są już mikrogramy, będzie działać. To mogę skopiować, zdecydowanie i wsadzić tutaj. Starvation to idź i zjedz. Jedzenie jest. Tak, to jest jego mało. Tutaj temperatura wzrosła. A tutaj nie ma fertylizacji. A czemu? Na pewno mamy farmera. Mima jest farmerem. Mima, gdzie jesteś? Tutaj. Farmienie ma na pierwszym, na takim maksymalnym poziomie. Powinna tutaj chodzić. Gdzie jest Mima? Znajdźmy Mimę. Poszłaś po slime. I teraz co będziesz robić z tym slime'em, co? Okej, okej. I gdzie idziesz?
Poszła do toalety. To chyba nie ta droga. Ona w ogóle nawet, w sumie ona nawet nie zamierza iść i farmić. Mam wrażenie, że dlatego, że nie mamy po prostu nawozu. Więc żeby to nieco ogarnąć, ten nawóz dobrze byłoby nieco ogarnąć jego. Gdzie ja znajdę teraz nawóz? Mam nadzieję, że gdzieś znajdę. Raczej jeżeli znajdę, to znajdę w jakimś takim normalnym biomie. No właśnie, to jest nawóz. Zatem, czy znajdę go nieco w innych miejscach niż szukam? Mam wrażenie, że niekoniecznie. To nie brzmi najlepiej, jeżeli jego nie znajdę. Tak więc w poszukiwaniu nawozu. Przy okazji tu jest mnóstwo wodoru, ale tak całkowicie przy okazji powiem. Dobra, wykopcie ten nawóz stąd. To jest dość solidnie ważna sprawa. Spróbujcie wykopać także go stąd. Tutaj powiedzmy, że tutaj będą tile, więc powinni sobie poradzić. Jeszcze znajdę nawóz do wykopania. To będzie to. To będzie to. To będzie gdzieś tutaj też coś? Chyba nie. W ogóle tutaj jest hot polluted oxygen, nie mam co z nim zrobić. Nie mam jak oczyszczać tego tlenu tak naturalnie, że tak to ujmę. Dobra, trochę nawozu przybędzie. A to jest dość poważna sprawa, że tego nawozu nam zabrakło. Bo tak niby nie patrzyłem, niby wszystko działa, no ale nawóz znikł i nagle przestało działać. Okej. Teraz powinno być lepiej. Zaczęło nam nieco, powiedzmy, schodzić jedzenie niżej niż powinno. Wyjątkowa sytuacja, ale jednak tutaj już jest wakuum. To jest już wakuum. To mogę zdekonstruować wentylacja, gaz, pipe, deconstruct. To mogę zdekonstruować. To mogę zdekonstruować. I na razie to wszystko. Tutaj tak, to na razie jest wszystko w tej chwili. To zostanie zbudowane, niechby było, to byłoby dobre. A która sytuacja?
To zdecydowanie woda jest tworzona w ilości odpowiednio dużej. Temperatura jest w porządku. Steam Vent. Czego jeszcze nie działać? 3 cykle. W tym odcinku jeszcze on zadziała. Małe szanse. Przeszły 2, nie wiem, do 5 cykli. No to właściwie ma szansę zadziałać. Sweep to. Tutaj wybudujcie tile'a. Mimo wszystko tędy powinno być przejście. Dlatego to w tym miejscu buduję. Bo tutaj powinni być w stanie się wspiąć i stąd powinni być w stanie zejść. <laughs> Zaraz przetestujemy, czy to tak na pewno jest w stanie to być zrobione. Ok, teraz tutaj od plumbingu, bottle emptier. Tutaj ma być wbudowany, nalejemy tutaj wody w konkretnej ilości. To nie zostanie nigdy wykopane, więc to pominiemy. Teraz co do... Tak, co do tego, teraz się zaczyna ta ciekawsza sprawa. To tak, myślę, że będę chciał, żeby to szło tutaj. Chcę tutaj z automatyki. Gdzie jest automatyka? To musi być jeszcze niżej w takim razie. Tak, zdecydowanie plumbing. To ma być tutaj i to tutaj będzie wracać prawdopodobnie, albo nie. Zaraz to zobaczymy. Germ sensor nie. Termosensor to jest to. A zaraz powinno pod tym być to, tylko że obrócone w ten sposób. Jeszcze prąd będę musiał podłączyć. I teraz tak, to będzie szło tutaj. Potem będzie wychodziło tutaj. I tutaj właściwie mogę zrobić liquid bridge. Coś pomyliłem. Coś pomyliłem. To tutaj ma być niżej. O właśnie, to idzie w ten sposób i tutaj będzie liquid bridge. Ok, teraz to powinno działać. Natomiast to i to będzie musiało zostać usunięte.
Ok, teraz jeszcze jedna rzecz. Oczywiście odnośnie automatyki to powinno być podłączone kablem. I odnośnie prądu to powinno być podłączone prądem tutaj z tym. O, i teraz to będzie działać. Więc niech się tym zajmą. Każdy poszedł to zrobić. Bardzo miło. Czy Mima tutaj sobie poradzi, żeby to ogarnąć? Poradzi sobie. No dobrze, w takim razie niech to robi. Niech to zostanie zrobione. Ale teraz to będzie krążyło w nieskończoność, nie? Sensor. Czy sensor już jest zrobiony? Jak tu będzie... Ma zielone, kiedy tu będzie powyżej 30... Nie, no powiedzmy powyżej 28 stopni. No to będzie taka maksymalna temperatura wody. I to ma działać. A tutaj w zamian teraz ma być naniesiona woda z włączonym autobottlingiem. Tutaj tej wody ma być sporo. Tak więc niech noszą tą wodę. Niech noszą. Ten gejzer trochę mi się nie podoba, że on nie będzie działać. A jeszcze temperatura nie jest zła. No ale tutaj jeszcze mam tą wodę do spuszczenia. Dobrze by było, gdybym to zrobił tak. Zaraz, elektrownię chcę zrobić tutaj, a tutaj chcę zrobić składowisko gazu. Trzy, chyba trzy. Raz, dwa, tutaj raz, dwa, trzy. I tutaj raz, dwa, trzy. Powinno zadziałać nawet nieźle. Tutaj oczywiście wykopiemy całość. To jakoś, no, myślę, że to będzie dobre. Tutaj nie powinno być z tym problemu żadnego. Tutaj wpompujemy trochę gazu. To jest, myślę, dobry pomysł. Tylko tutaj powinienem zrobić dodatkowe drabinki do przejścia. Ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o plumbing, nie plumbing, tutaj ma być wentylacja. To będzie musiało przejść tutaj. O! To jest punkt. O, woda jest tutaj już wsadzana, bardzo dobrze. Za niedługo to uruchomimy oczywiście.
Ile tam ma wody? 29 stopni, tak? To ma dość dużą temperaturę. W tej chwili teraz to będzie działać jako taki... W tej chwili tutaj się ta woda będzie chłodzić. A, w tym miejscu woda się chłodzi i tutaj temperaturę także na bazę wyrzuca. To taką chłodniejszą nieco. To brzmi całkiem dobrze. Barbecue. Widzę barbecue. Czy jakieś mięso przyszło? Barbecue jest, jest. Mamy coś do wydrukowania. Co to będzie? Nutrient bar. Ale snores loudly. Nie chcę mieć chrapaczy w... Tak, zdecydowanie nie chcę, żeby mi ktokolwiek chrapał. Tak więc wezmę nutrient bary. Jedzenie. Jedzenie zawsze się przyda akurat. To mogę wyłączyć. Tutaj wody troszkę przybyło. Chociaż niewiele, tak właściwie. Na jakiś czas wystarczy. Tutaj to idzie raczej w porządku. Pracują. Powinienem dać na niższy priorytet kopanie. Tak, na kopanie ma być niższy priorytet, na budowanie ma być wyższy priorytet. Taka niepisana zależność. Patrzcie, nawet 21 stopni gdzieś ta woda złapała. Ma 26, zaraz to wpływa 21, a wypływa 20, 25, 24, tak. Te ciepło z tej wody będzie roznoszone na całą bazę. No to nawet dobrze. O, budują. Oczywiście nie radzą sobie z tym najlepiej, ale to robią. Gaz rezerwuary. 3 zmieszczę, 3 zmieszczę. Całkiem nieźle. Tutaj 3, tutaj 3, tutaj kolejna trójka. I tutaj finalnie będzie ich 12, tak? I to jest w porządku. Tutaj powinienem mieć wentylację. Czy chcę zwykły gaz? Chyba chcę zwykłe gaz pipe'y. Tutaj niech to idzie w izolowanych oczywiście. Ale reszta niech idzie w zwykłych. To idzie w dół, to w górę i potem będzie szło w dół. Ok.
I oczywiście coś nie pykło, tak? Dobra, nie chcę tego w ten sposób. Nie chcę tego w ten sposób prowadzić. Nieco inaczej. To ma być skancelowane. Teraz tu, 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 tu i tu, tutaj w dół pójdzie. Jeszcze inaczej to zrobimy. Jeszcze inaczej. No, nowy pomysł. Zrobimy to w ten sposób, że to tutaj będzie się ładowało w ten sposób, a potem będzie przechodziło w ten sposób. O, tam w dół. O, tak. I tutaj będzie wyjście. O, tak. Teraz to wygląda w porządku. Ile to jest wody? 200 kg. To ja mam łącznie 1000 kg wody. Czy to wystarczy? To wystarczy, to jest pytanie. Myślę, że tam to może starczyć, tam nie ma dużej powierzchni. O, tu też jest 1000 kg, jak miło. To myślę, że wziąć. Mogę to zdekonstruować. To jest po 200 kg. Nawet ponad 1000 kg łącznie będzie. Więc niech zostanie to zdekonstruowane. Niech zostanie to zeswipowane oczywiście. I wybudujmy tutaj stalowy thermo-aquatuner. I uruchomimy go. Tutaj niech będzie to wybudowane, tutaj kerbale. Duplikanci mogą sobie przejść, więc powinno być bez problemu. Tutaj potem stawić kresy po prostu izolowane podkłady i będzie można to puścić tak, jak to chcę puścić. Bardzo dobrze. Tutaj budują, tam budują. Niechby zbudowali to. Tutaj tela brakuje. Kupię miejsce, bo <laughs> tutaj na trzech się opiera, a na czterech chce tile. Przy okazji to w ten sposób powiem. Dziwne to jest.
Tak, tutaj chcę mieć temperaturę poniżej. Myślę, że poniżej 40, czy aktualnie niech będzie poniżej 60 stopni. Oraz chcę, żeby tutaj było powyżej. Niech zielony świeci, kiedy jest tutaj powyżej 3000. Tylko że tutaj nie ma jeszcze. Tutaj nie ma prądu. Tak więc prąd. Jaki tutaj będę chciał transformator? To jest pytanie. Myślę, że chcę tutaj mały transformator. Na tym transformatorze nic poza tym nie będzie działać. Więc zarzućmy tutaj mały transformator. Tylko go podpiąć ładnie. Mogę go wrzucić tutaj tyle. Tutaj poproszę tile. I proszę tutaj conductive wire. Idzie na dziewiątym priorytecie, żeby to się zrobiło szybko. Tutaj heavy watt. Wire. Idą, idą, idą. O, i tutaj mogą wrzucone. No całkiem nieźle. Czy to już jest zrobione? Zrobione. To już w ogóle działa. To już by działało, gdyby miało odpowiednią ilość wody. Bardzo dobrze. Insulated tile. Budować już migusiem. Zabudować to, zniszczyć resztę, przestawić transformator i działa. I działa. Mogę tą wodę w ogóle stąd zabrać. Trochę się tutaj zebrało. Więc ją zbiorę dla pewności, że jej tam nie będzie. Zaczekamy? Nie zaczekamy. Dobrze, na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. Zapraszam także na serwer Discord Niebieskie Pole, gdzie aktualne info o kanale się pojawia i tego typu rzeczy. No i cóż, to wszystko. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z wami. No i cześć.